Cześć, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj zajmujemy się rowerami górskimi do 4000 zł z kolekcji na 2023 rok, a ja pokażę Wam, jak zawsze, nasze redakcyjne top 5 interesujących propozycji właśnie na ten sezon. Natomiast pamiętajcie, że 4000 dzisiaj, a 4000 kilka lat temu, no to jest ogromna różnica. Kiedyś w tej cenie można było mieć naprawdę już niezły rower górski, a teraz możemy mówić o rowerach bardzo podstawowych, raczej rekreacyjno-turystycznych. Część z nich, owszem, nadaje się już do jazdy gdzieś tam w lekkich górach, inne są raczej takimi maszynami bardziej na taką rekreacyjną wycieczkę po jakichś leśnych, polnych drogach. I bardzo ważne, żeby mieć na uwadze, że tutaj nieraz 200, 300, 400 zł to jest ogromna różnica. Powiedzmy, za 4000 zł można mieć rower, który ma już na przykład powietrzny amortyzator. To jest bardzo ważne w kontekście jazdy w terenie, bo można sobie go dobrze dopasować do własnego ciężaru ciała, do swojego stylu jazdy, a na przykład za 3,5 tysiąca takiego widelca nie będzie. I to diametralnie będzie wpływało na jakość jazdy, bo generalnie takim standardem branżowym są oczywiście ramy z aluminium, duże koła 29 cali, to, że amortyzatory mają 100 mm skoku, ale takie właśnie detale nieraz, jak zakres przełożeń w rowerach, jak powiedzmy obecność widelca powietrznego i takich małych kwestii, jak na przykład to, czy koła są gotowe pod tubeless ready, czy nie są, to wszystko sprawia, że rower może być naprawdę dużo lepszy terenowo, bądź dużo gorszy i na takie szczegóły trzeba będzie patrzeć, bo generalnie ten segment rowerów MTB między 3 a 4 tysiące złotych jest bardzo podobny. Te rowery się dużo od siebie nie różnią i to jest też ważne, żebyście pamiętali, że warto patrzeć na rowery nie tylko pod kątem tego, jakiej jest marki, jakie ma wyposażenie, ale też, żeby rower Wam się właśnie podobał, bo tak naprawdę producenci mocno biją się tutaj w kontekście tego stosunku ceny do wyposażenia i naprawdę jak spojrzymy na te rowery, one często są bardzo do siebie podobne. Myślę, że tytułem wstępu to jest wszystko. Jak macie ochotę, wejdźcie sobie na nasz katalog rowerowy Bike Worldu, przejrzyjcie sobie ofertę tego, co jest w Polsce dostępne. To jest bardzo fajna opcja też porównywania tych rowerów. Tam macie pełen obraz tego, co jest na rynku, a ja przechodzę do pierwszego modelu. Zapraszam. Na początek polski producent i jego Tabou Blade 4.0. Uważam, że bardzo fajny rower, przede wszystkim ładny, gdzie spójność kolorystyczna jest zachowana zarówno w widelcu, w obręczach, w detalach jak chwyty, siodełko. To wszystko buduje jak dla mnie taki no, fajny wizerunek roweru, który nie tylko ma dobre wyposażenie i fajną cenę, bo o tym za chwileczkę powiem, ale też po prostu ładnie wygląda i zachęca, żeby wyjść na rower, bo pamiętajcie, że rowery w tym budżecie są raczej dla osób, które jeżdżą rekreacyjnie, amatorsko i też patrzą na to, żeby ten rower ich zachęcał do wyjścia na rower. Dla mnie to jest ważne i ja to szanuję. Rama oczywiście jest aluminiowa, nowoczesna, ma wewnętrzne prowadzenie pancerzy, taperowaną główkę i tak naprawdę wszystko to, co jest potrzebne w takim rowerze, czyli geometrię, która jest z jednej strony dość komfortowa, taka rekreacyjna, daje też fajne wrażenia z jazdy w terenie. Ja miałem okazję jeździć na Blade'zie akurat na innym wariancie wyposażeniowym, ale te rowery naprawdę fajnie prowadzą się w terenie. Uważam, że niczego im nie brakuje, do tego mają oczywiście mocowania na bagażnik. Takie rowery tańsze mają takie zresztą rzeczy często i to też jest ważne, bo sprawia to, że nie tylko są rowerami górskimi, ale śmiało możemy sobie je przerobić i przysposobić na takie rowery do jazdy jakby po mieście na co dzień, to też jest spoko. No i co jest bardzo ważne, ten rower kosztuje 3999 zł, czyli jakby na granicy tego naszego budżetu, ale w Tabou jest taka opcja, promocja, nie wiem jak nazwać, może program cashback, kiedy ten rower rejestrujemy u nich, no to mamy 200 zł zwrotu rabatu, więc można powiedzieć, że to jest no nieco taniej, 3800 zł. I w tej cenie mamy naprawdę ładny sprzęt, który ma też fajne wyposażenie, bo jest tutaj powietrzny widelec Suntour XCR R, który no właśnie ma to, co mówiłem wcześniej, czyli możliwość dopasowania sobie jego twardości do własnego ciężaru ciała za pomocą pompowania tutaj komory powietrznej. Oczywiście do tego manetka blokady skoku na kierownicy, napęd Shimano Deore 2x10, który ma, uwaga, to jest bardzo ważne w kontekście jazdy rekreacyjnej, szeroki zakres przełożeń. Blat 36 w korbie i mała tarcza 22, do tego kaseta 1142, to jest szeroki zakres przełożeń i przede wszystkim zapas miękkich biegów do jazdy po górach, to jest ważne w kontekście osób, które nie są wytrenowane, a chcą takim rowerem podjechać pod stronę podjazdy i na pewno to docenią. Hamulce to oczywiście hydraulika Shimano MT200, uwaga, lub Clarks Cloud, to zależy od tego, jaka partia produkcyjna. Zwróćcie uwagę, że mimo że już niby minęły te ciężkie czasy, to wciąż czasami są kłopoty z dostępnością niektórych części do montażu rowerów i właśnie Tabou rozwiązuje to tak, że proponuje jakby dwa typy hamulców. Oba są hydrauliczne na podobnym poziomie, więc tutaj nie ma jakby kłopotu. Waga całkiem przyzwoita, około 14 kg, także jak na ten budżet tego typu rowery, naprawdę fajny rower godny polecenia. Kolejny rower to Northtec Viking DR 2x10, marka też polska. Uważam, że godna polecenia, dlatego że naprawdę Nortec praktycznie zawsze ma jeden z najbardziej atrakcyjnych rowerów, jeżeli chodzi o porównanie ceny do tego, jak jest wyposażony. No i dwa, ma naprawdę solidne ramy. Ja miałem okazję jeździć na tym modelu, akurat w innej wersji wyposażenia, ale powiedzmy sobie szczerze, jak na te pieniądze, jakość tej ramy, jej geometria, jej wykończenie, to jest naprawdę dobry poziom i uważam, że to jest taka trochę sytuacja jak w Tabou. Może Tabou trochę ładniej wyglądał, szczególnie to, że tam nawet zdjęcie było trochę lepiej zrobione niż tutaj, ale ten rower naprawdę na żywo też nieźle wygląda i jest to rower, który będzie miał dobrą to właśnie stosunek ceny do jakości. Ponownie aluminiowa rama, ponownie wewnętrzne prowadzenie pancerzy, wszystko to, co jest teraz jakby takie no, na czasie, co powinno być w tego typu rowerze. Cena wyraźnie niższa, bo 3599 zł, ale uwaga, nieco gorsze wyposażenie, bo może te części takie jak napęd, jak hamulce są takie same, ale widelec to już nie jest XCR, czyli powietrzny Suntour, tylko model Suntour XCM, który jest sprężynowy, też ma blokadę skoku, ale właśnie nie ma już tej regulacji za pomocą pompowania sobie ciśnienia pod własny ciężar ciała. Jest to jakby no, ograniczenie. Napęd to również Shimano Deore 2x10, ale nieco ciaśniejsze stopniowanie, bo przełożenia 36-26 z przodu i z tyłu 11-42 kaseta. Hamulce hydrauliczne Shimano MT200, masa również około 14 kg. Co by wskazywało, że w tym rowerze zapewne są trochę lżejsze koła, bądź trochę lżejsza rama, albo ewentualnie kierownica czy sztyca, dlatego że W Tabou był lżejszy widelec, a podobna masa całkowita roweru, więc tak można powiedzieć, że no jest to solidna baza. Natomiast zwróćcie uwagę, to co mówiłem na wstępie, 400 różnicy, a właściwie 200, bo tam jest jeszcze cashback w Tabou, ale już gorszy amortyzator. I teraz to jest bardzo ważne, żebyście patrzyli na te rowery tak, że patrzyli, jakie macie plany co do tych rowerów, bo jeżeli to jest rower, który będzie jeździł po płaskich trasach, jakichś tam drogach polnych, leśnych, po jakichś wzgórzach, no to spoko, ale jeżeli macie ochotę pojeździć sobie po górach, to lepiej czasami dołożyć właśnie trochę więcej pieniędzy, a mieć już powietrzny widelec. Natomiast mówię, Nortec zawsze ma super stosunek ceny do jakości i ten model to potwierdza, bo za 3600 zł jest lekki góral, fajnie wyposażony, tylko że nieco bardziej podstawowym widelcem. Kolejny rower to Unibike Fusion, no i Unibike to jest znowu polski producent i znowu tak jak Tabou, tak jak Nortec, jest to firma, gdzie mamy zawsze bardzo atrakcyjny stosunek ceny do jakości i uważam, że kiedy przychodzimy do sklepu, no to to są te marki, które właśnie warto gdzieś tam mieć na oku, no bo one po prostu wiedzą, czego klient w danym budżecie potrzebuje. Tutaj nie chodzi o to, żeby rower, nie wiem, jakoś niesamowicie wyglądał, miał jakiś świetny napis na ramie, tylko o to, żeby była solidna podstawa, czyli solidna rama i dobre wyposażenie. No i tutaj właśnie mamy kolejny przykład tego schodzenia trochę z ceną, czyli to jest tańszy rower, bo kosztuje 3399 zł, przez to nieco gorzej wyposażony, ale znowu być może dla wielu osób to będzie fajna propozycja, bo nie każdy potrzebuje gdzieś tam jeździć po jakimś ciężkim terenie. Tutaj jest bardzo solidna aluminiowa rama, też świetnie wykonana, która ma jakby wszystkie te standardy, które w tym segmencie cenowym powinny być, wewnętrzne prowadzenie pancerzy, ale przede wszystkim taka ogólna solidność, dobra też geometria. Te rowery są bardzo popularne w sklepach. Ja oczywiście no, jako człowiek gdzieś tam z branży mam kontakt z wieloma właścicielami sklepów i wiem, że jest to model naprawdę pożądany, popularny, a jeżeli coś się sprawdza na rynku i się dobrze sprzedaje w konsekwencji, no to po prostu oznacza, że jest to dobry rower. Mamy tutaj widelec Suntour XCM, czyli model sprężynowy, ma też blokadę skoku z manetki, do tego napęd trochę inny, bo tam były dwurzędowe korby, tutaj jest 3x9, czyli trzyrzędowa korba, 9 biegów z tyłu. No i z przodu mamy blaty 40, 30, 22 i do tego kasetę 11, 36. Ja o tym celowo mówię, jakie są te przełożenia, żebyście zwrócili uwagę, że mamy tutaj naprawdę szeroką rozpiętość przełożeń. Mamy wyraźnie twardsze, najtwardsze przełożenie niż w tamtych rowerach i praktycznie tak samo miękkie przełożenie jak w poprzednich, chociaż Tabou miał bardziej miękkie. Mówię o tym celowo, bo taki rower na pewno sprawdzi się dla osób, które gdzieś tam mają dużo siły i też jeżdżą gdzieś tam w terenie płaskim po asfalcie, albo lubią sobie po prostu pojechać trochę szybciej i narzekają często, że kiedy jest korba z dwoma tarczami albo z jednym blatem, to im brakuje przełożeń. Tutaj tych przełożeń będzie jakby więcej, będą twardsze. Natomiast zwróćcie uwagę, jest to grupa, tak jak powiedziałem, 3x9 oparta o komponenty Shimano Alivio, czyli no tańszy osprzęt niż to, co było wcześniej. Do tego jeszcze jest tańszy amortyzator, natomiast No ta cena jest wyraźnie niższa i o tym właśnie mówiłem, że te dwie stówki dają duży skok i mamy dwie stówki taniej znowu niż Nortec, no ale jest skok w dół wyraźny, bo na każdym komponencie, włącznie z hamulcami, które też są tańsze, bo są to hydrauliki Shimano, ale MT410, czyli model taki bardziej rekreacyjny niż MT200. I to jest rower sprawny, gotowy do jazdy, oparty na bardzo fajnej ramie, wyraźnie tańszy od wcześniejszych, no ale już na pewno gdzieś nieco gorszy i mniej dzielny terenowo i też cięższy, bo ważący prawie 15 kg, a nie około 14 jak tamte. Natomiast to właśnie zawsze jest to, o czym mówię. Patrzymy na to, czego potrzebujemy, w jakim terenie jeździmy, jaki mamy budżet i to jest też fajna opcja do 4000, tylko właśnie dla nieco mniej wymagających osób i na łatwiejsze trasy. Kolejny rower to znowu polska marka, czyli Romet. Romet zwykle w tych rowerach od najtańszych do średniej półki ma bardzo bogatą ofertę i między 3 a 4 tysiące złotych jest dosłownie, no nie wiem, chyba 3 czy 4 modele. To jest akurat model Mustang M4, który kosztuje 3899 zł i na pewno na tym rynku rowerów do 4000 wyróżnia się fajnym wyposażeniem, ale też nieco innym podejściem do tego wyposażenia, o czym za chwileczkę powiem. No i znowu jest to ciekawa propozycja, a co mi się jeszcze podoba i to też dla wielu osób jest ważne, bo często widzę, że ludzie gdzieś tam pytają, czy rower jest produkowany w Azji, czy produkowany jest w Europie, no to to jest fajne, że to jest rama Mustang, która jest produkowana w Polsce, w fabryce pod Dębicą, także zresztą byłem w tej fabryce i widziałem, jak te rowery są robione. Jest to bardzo zaawansowana, nowoczesna fabryka, gdzie ramy są spawane w ogóle maszynowo, także jest to duża precyzja wykonania. No i to jest fajne, że jest polska marka, która produkuje ramy u siebie w Polsce. Mi się to akurat bardzo podoba i też dlatego tego Mustanga tutaj wyróżniam. Na pewno jeżeli chodzi o wyposażenie, on się wyróżnia tym, że ma napęd jednorzędowy. Jest tutaj Shimano Deore 1x10, zębatka z przodu 32 zęby, z tyłu 11,46 na kasecie. No i to sprawia, że są przełożenia na pewno nie tak miękkie jak w tamtych rowerach wcześniej, ale też nie tak twarde jak w tamtych rowerach wcześniej. Ale myślę, że dla osób, które jeżdżą gdzieś tam bardziej sportowo, myślą ambitnie o tej swojej jeździe, będzie to fajne, no bo napędy jednorzędowe to jest to, co obecnie jest najnowocześniejsze, najpopularniejsze u zawodników i też takie najprostsze w obsłudze, bo zwróćcie uwagę, dla wielu osób myślenie o tym, który bieg z przodu wybrać przed podjazdem, to jest kłopot. Ja sam pamiętam, jak składałem gdzieś tam rowery dla jakichś swoich bliskich, to często mówiłem, daję Wam jedną zębatkę, może Wam będzie nieraz trochę za miękko na płaskim albo za twardo na podjazdach, ale zobaczycie, że tak ogólnie będziecie zadowoleni, bo macie tylko jedną manetkę, dajecie sobie twardziej, bardziej miękko, kiedy potrzebujecie, a nie myślicie, jaki bieg z przodu, to zawsze był problem dla początkujących. I mi się wydaje, że to jest fajne podejście, bo rower dzięki temu jest uproszczony i nie wymaga myślenia, zwalnia nas z tego myślenia, którą tarczę z przodu wybrać. Widelec to jest Suntour XCM, czyli ta wersja sprężynowa, hamulce Shimano hydrauliczne MT200, dobry model sprawdzony w tym segmencie, bardzo popularny. Rower kosztuje 3899 zł, czyli tak jak w tym segmencie cena bardzo taka no, zbliżona.
Natomiast zwróćcie uwagę, no jest Suntour XCM, nie XCR, jakiś tam minus w tym całym zestawieniu. Natomiast cały rower wypada dobrze wagowo, bo waży 14,1 kg, czyli w tym jakby czołowym, jest to czołowy wynik w tym całym naszym zestawieniu. I uważam, że naprawdę fajna propozycja, ale pamiętajcie, Romet ma też rowery, które kosztują 3000, powiedzmy 600 zł, ma też te, które kosztują 4300 zł, ma tą ofertę bardzo zagęszczoną, więc być może warto czasami zobaczyć, co dać sobie lepszego do roweru i kupić tą droższą wersję, albo ewentualnie z czego zrezygnować, kupić sobie tańszy rower. Naprawdę na Mustanga warto zwrócić uwagę. No i na koniec market sportowy, który miażdży rynek również rowerowy, ale pewnie w każdej dziedzinie sportu jest takim no trochę dominatorem, jeżeli chodzi o niską cenę. Mówię tutaj oczywiście o Decathlonie. To jest ich rower, czyli Rockrider EXPL, pewnie od Explore 540 29 cali. No i to jest sprzęt, który się mocno wyróżnia na tle całego rynku, bo po prostu jest to rower no, lepszy od tamtych, który pokazywałem Wam wcześniej. On kosztuje 3999 zł, które sprawdzałem dzisiaj na stronie internetowej. Jest jego oficjalna cena bez żadnej niby przeceny. Waży niecałe 13 kg, czyli około kilogram mniej mamy tutaj na masie niż wszystkie tamte rowery. No i jest naprawdę dobrze wyposażony. Myślę, że te takie najlepsze rowery na rynku za czwórkę no, są jego blisko, ale jednak trochę gorzej. Przede wszystkim rama to jest oczywiście aluminium, ale nieco nowocześniejsza, jeżeli chodzi o standardy. Mamy tutaj koła w systemie Boost, czyli sztywne ośki, które no, są szersze, no i mają właśnie, tak jak powiedziałem, sztywną oś, a nie szybko zamykacz. Do tego oczywiście główka taperet. Prowadzenie linek jest takie no niby wewnętrzne, niby zewnętrzne. Zwróćcie uwagę, one idą w takim rękawie tutaj na dolnej rurze, czyli można powiedzieć, że Decathlon tak trochę no, idzie, daje nam nowoczesne standardy, ale robi tak to trochę po taniości, więc żeby fajnie wyglądało na papierze, a nieco gorzej wizualnie. W każdym razie jest to kwestia taka no, dyskusyjna, ale to nie będzie wpływało jakoś specjalnie na to, jak ten rower jeździ, tylko wam o tym mówię, że tamte rowery miały fajnie puszczone wewnątrz ramy pancerze, a tutaj one są tak schowane w takiej obudowie. Gdzieś trzeba oszczędzić zawsze, tak? Natomiast niewątpliwie rama jest ciekawa. Asymetryczny tylny trójkąt, właśnie te ośki boost, no jest to coś, co się wyróżnia na tym rynku, ale ramą może najmniej. Rama to jest tutaj no, inna niż tamte, ale najmniej jakby ciekawa, bo ciekawe jest to, że mamy widelec X-Fusion RC32, który ma 120 mm skoku, da nam więcej pewności w ciężkim terenie, no i oczywiście jest powietrzny, czyli to, co mówiłem na wstępie, daje nam możliwość do regulowania sobie twardości do naszej wagi, do naszego stylu jazdy, to jest naprawdę ogromny skok jakościowy. Do tego napęd Shimano Deore, to akurat jest standard, jak widzicie w tych cenach, 1x10, zębatka 30, malutka z przodu i kaseta 11/46, czyli będzie brakowało twardych przełożeń, ale będą przełożenia miękkie, co się przydaje w górach. Kolejny skok, czego nie ma w tamtych rowerach, koła i opony są tubeless ready, więc jeżeli ktoś chce, może sobie je tubelessować. No i hamulce hydrauliczne Tektro TK M7, przepraszam za błąd, Tektro TK M276.
Więc tak naprawdę można powiedzieć, tutaj nie ma jakiegoś no, niesamowitego przeskoku, że to jest super, super dwie klasy wyżej rower, ale jednak, tak jak powiedziałem, boost, jednak inny widelec i wszystko inne bardzo podobne, jeszcze tubeless ready, o tym wspominałem. No i to sprawia, że ten rower no, mocno wyróżnia się na tle konkurencji i na pewno jest fajną propozycją dla osób, które szukają takiego sprzętu na takie górskie wycieczki, gdzie są sobie trochę cięższy jakiś teren pokonać, ma więcej skoków widelca, no to wszystko jest fajne w tym rowerze. Ale ma tutaj jakby to też swoją małą wadę, bo zwróćcie uwagę, że tanie rowery i tańsze standardy to potem też niższa cena nowych części. Na przykład, jeżeli sobie połamiecie koło, to koło pod boosta zawsze jest droższe niż koło takie zwykłe pod ośkę QR, czyli ten szybko zamykacz. I tak można by właśnie wymieniać, że zawsze tani rower w zakupie to tanie komponenty i tani serwis, tanie części zamienne, droższy rower, droższe standardy, to niestety droższy serwis i droższe części zamienne. I powiem tak, nie jeździłem tym rowerem, na pewno się wyróżnia, tak jak powiedziałem, na tle konkurencji bardzo, ale może być tak, że za tymi wszystkimi nowoczesnymi standardami, tym co sprawia, że ten rower jest na papierze lepszy, idą też części słabej jakości. Tego nie wiem. Natomiast na pewno jest to godny uwagi rower, ale podczas zakupów warto bacznie przyjrzeć się każdemu elementowi, czy coś nie jest po prostu tak zrobione, żeby fajnie wyglądało na kartce, a potem się okazuje, że słabo działa w praktyce. I generalnie pamiętajcie, że rowery do 4000 zł to są rowery rekreacyjne, bardzo podstawowe, które pozwalają śmiało pojeździć po lasach, po drogach polnych, ale w górach na pewno tak po łatwych szutrach, a po ciężkich szlakach niektóre z nich sobie poradzą, a inne po prostu są jeszcze na to zbyt podstawowe. I o tym pamiętajcie, że po prostu to są rowery dla osób początkujących, które mają jakieś tam oczekiwania takie no typowo wycieczkowe i rekreacyjne, o tym już powiedziałem chyba 3 razy. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem i że film Wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górze. Zostawcie też suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. I jeszcze raz Was gorąco zachęcam do wejścia na katalog.bikeworld.pl. Tam macie pełen obraz tego, co w tym momencie w Polsce jest na rynku, jakie są ceny, możecie sobie te rowery porównywać, filtrować, sprawdzać. I zapraszam Was do komentowania, jakie Waszym zdaniem są ciekawe MTB-ki do 4000 zł. Trzymajcie się, do zobaczenia.